Cześć, siemanko. Ner Nerkuś! Będzie mi tutaj Nero pomagał dzisiaj, widzę. Wracam do Was z kolejnym unboxingiem, ale będą dwie rzeczy. Chcę Wam pokazać dwie rzeczy naraz, będzie dłuższy filmik, ale będę miała to odfajkowane, że tak powiem. Byłam ostatnio na giełdzie rupieci, to są takie giełdy, gdzie ludzie przyjeżdżają i swoje graty z domu wyprzedają. W, tu w kilku miastach w Polsce się to odbywa, między innymi w moim, pod, pod Domem Kultury. No i co? Ja tam poluję na fanty związane z moimi zainteresowaniami, tak? Czyli głównie gry, książki, mm, jakieś tam graty elektroniczne. No i co? I udało mi się wyrwać takie rzeczy. Nawet tu jest jedna płyta z muzyką. To jest tylko z ostatniej wyprzedaży, a na takich wyprzedażach byłam już kilku. No ale tylko te ostatnie fanty mam jeszcze nie, nie popakowane gdzieś tam na półkę i tak dalej, to Wam pokażę. Fallout dwa, komplecik. Płyta w ogóle nie ma oznak użytkowania. Ja za nią dam pięć złotych. Więc to jest raz. Muzyka Mansona. Birth of the Antichrist and the Spooky Kids. Dychę za to dałam, ale chciałam to mieć, bo lubię, lubię mieć muzykę na C D-romach. Płyta też jest w dobrym stanie, pudełko w takim sobie, ale moim zdaniem było warto dać. The Binding of Isaac. Za to też dałam pięć złotych. To jest jeszcze w tym wydaniu dobra gra. Tu jest normalnie pudełko z płytką, nie chce mi się już tego otwierać teraz. Crysis dwa. Tylko do tego jest pewnie potrzebny klucz Steam, ale nie szkodzi, to są głównie gierki do kolekcji, zależało mi na edycjach pudełkowych, więc jest. Jak widzicie, dwa złote. Także mega się opłaca na te giełdy chodzić. Kolejna. Call of Juarez. Gunslinger. Też za dwa złote. Tu klucza Steam bodajże nie trzeba. Mam tą grę, grę z wydania C D Action, ale co wersja pudełkowa, to wersja pudełkowa. Co kolejne? Far Cry trzy. Też być może będzie potrzebny klucz Steam. Nie wiem, nie wkładałam tych płytek jeszcze do peceta, bo nie miałam na to czasu. Natomiast też full, full zestaw. No i tu jest taka wisienka na torcie. Za, te, za tego Far Cry'a też jest dwa złote. To jest wisienka na torcie. Dycha za Big Boxa Unreal Tournament. Tu jest wszystko. Artbook w stanie chyba nawet nieotwieranym, jak go oglądałam. Nikt tego w rękach nie miał nawet.
Artbook, pudełko z grą, w środku jest jeszcze instrukcja, jakieś tam pierdoły. No. I za to była dycha. Natomiast, co najważniejsze, wielka modernizacja mojego peceta. Kupiłam taki stos części. To pudełko i to pudełko jest z częściami nowymi, natomiast po środku jest pudełko z częściami, które wylicytowałam. Jest tu procesor i RAM. Tu jest chłodzenie, a tu jest płyta główna. Natomiast te części wylicytowane za dość śmieszne pieniądze są jeszcze na gwarancji. RAM ma dożywotnią, a procek ma jeszcze dwadzieścia dwa miesiące gwarancji, więc sztos. Otworzę to wszystko, nie będę was już tu męczyć otwieraniem pudełek, bo to nic spektakularnego. Otworzę to wszystko i pokażę wam co, z czym i gdzie. I tutaj proszę was bardzo, chłodzenie, nówka sztuka, jeszcze mam na nią paragon. Proszę. Z paczkomatu odbierałam dzisiaj. Tamto pudło, kozak wielkie, w połowie wypchane tymi poduszkami śmiesznymi. No ale ważne, że dobrze zabezpieczone. Gelid Phantom. Dużo go poleca osób. Dużo poleca w wersji black też. Ja wolałam zwykłej, bo te w wersji black są tak brzydkie wentylatory, że żygać się chce. Eee, zobaczymy, czy schłodzi tego bydlaka, którego zamówiłam. Mam nadzieję, że nie będzie też problemu z montażem w mojej obudowie, jak wiecie, albo i nie wiecie. To jest, to jest moja obudowa. To jest w ogóle kawałek mojego stanowiska, ale to nie o tym film. To jest moja obudowa, to jest obudowa z oknem. Na razie mój P C wygląda jak wygląda. Nieważne, to nie o tym. Yy, no, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Będę się za to zabierać do składania jutro albo w sobotę. Zobaczymy, jak będę stała z czasem, bo praca. I co? Otwieramy kolejną rzecz. No i co? Kolejna część. B czterysta pięćdziesiąt Tomahawk. Miałam brać Aurusa, ale wszyscy mówili, że Aorus ma gównianą sekcję zasilania, więc padło na Tomahawka. No już chyba wiecie, jaki tu będzie procesorek, ha, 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 ale jeszcze nie wiecie, który. Yy, nie będę jakoś go szaleńczo podkręcać, wiadomo, trochę tam pokręcę, bo chcę. Ale myślę, że ta płyta da sobie radę. No tam były testy, ale nie będę kupowała do takiego procesora płyty za siedemset czy osiemset złotych, bo to się mija z celem, poza tym to się mija z moim budżetem. No, także zobaczymy, czy pudełeczko się da otworzyć. Da się otworzyć, o! I cały tutaj zestawik jest, także akurat to zamawiałam z ProLine'a. Z ProLine'a to było zamówione, także fakturkę mam na mailu, więc też mam na to chyba trzydzieści ileś miesięcy gwarancji. Zaraz będzie klub programu, czyli to, jaki procesor i pamiątki zamówiłam. Grafika zostaje moja, czyli G T X dziewięćset osiemdziesiąt. Na razie daje radę, więc po co psuć? Tym bardziej, że, no mówię, mój budżet na razie się nie zgadza. O, widzę, Nero zainteresował się chłodzeniem.
Tak? Moja mordula ma już czternaście lat. Ale bacznie tutaj mnie pilnuje. Dobra, lecimy dalej. No i te dam. G-Skille, rip, rip, ja, coś tam, coś tam, chuje muje dzikie węże. Samsung B-Die, podobno najlepsze do Ryzena. Niegdyś nowy komplet tych pamiątek na Morele kosztował dziewięćset złotych, bo dostałam fakturę od kolesia, żeby mieć gwarancję i kosztowały ponad dziewięćset złotych. A ja ten zestaw to z procesorem wynego-, wylicytowałam za jakąś śmieszną kasę, więc... No i teraz... Pabam! Ryzen siedem. Ale który Ryzen siedem? Ano ten. Dlaczego nie z dwój-, drugiej generacji? Bo to jest różnica może czterech, trzech, pięciu F P S-ów. A akurat nadarzyła mi się okazja, więc wzięłam. No więc mamy tu cały stos, syf po tym wszystkim i gry, które Wam pokazywałam. A dzisiaj to tyle. No, otwierałam to kosą z odpustu, nie? Jakiś karambit taki dupowaty. Muszę go naostrzyć, by the way. Dobra, no to dzięki Wam za uwagę. Pokażę Wam efekty końcowe pracy. Może coś nagram, jak będziemy to z Łukaszem sk-, sklejać do kupy. Na razie. To jeszcze zobaczcie, co mój kot wyprawia z kartonami po unboxingu. I jeszcze mruczy do tego. No typowy kocur. Typowy kot, którego interesuje tylko kartonik. I to jeszcze ten najmniejszy sobie wybrał. Na razie, cześć, pa.